Witam wszystkich. To jest Unibox noża turystycznego z Biedronki. Nie wiem, czy będzie widać. Mamy godzinę 21:30, także jeszcze dzisiaj go zdążyłem kupić. No, rozpakujemy sobie tutaj taki nożyk. Ja wybrałem model z aluminiową rączką i z szarpaczem do lin i materiałów. Nie wiem, czy uda mi się cokolwiek z tym zrobić, ale to nie jest recenzja, także ja go tylko odpakuję i pokażę, jakie są moje pierwsze wrażenia. Co znajdziemy w pudełku? Sam nóż tutaj, widzimy z przodu. Tutaj mamy jakiś opis lekki, nie wiem, czy będzie widać. A, jakieś tam pierdoły. Z tyłu mamy pokrowiec. W sumie tylko te dwie rzeczy tutaj dostajemy. Nóż i taki pokrowiec, który nie jest takiej dobrej jakości, tak mi się wydaje, bo zaraz wam pokażę, mam model z zeszłego roku tego noża. No to jest nóż półautomatyczny z blokadą, co nie? Czyli tam tak on działa tutaj, nie? Czy będzie widać? No. Nóż turystyczny podczas trekkingu, wysokiego ostrze ze stali nierdzewnej, blokada ostrza, zabezpieczenie, pierdoły. No. Dobra, trzeba to odpakować. Mam tu nożyczki, nie wiadomo, czy to przetnę. Chlastamy to na żywca. Dobra. Boże, to jest mój pierwszy Unibox, także ogólnie nie wiem, czy ktokolwiek to obejrzy. Jacyś kolesie, którzy z Biedronki będą wynosić różne rzeczy. Ja go kupiłem, jak już mówiłem, w Biedronce za... Aha, nie powiedziałem, za ile go kupiłem. Kupiłem go za 15 zł, 14,90, chyba 14 czy 99 jakoś, coś takiego, co nie? Czyli dosyć tania cena, ale w zeszłym roku kosztowały one identycznie. No, tu mamy kartonik. Taki, kurde, śmieszny. No, nie będzie, dobra, nie będzie potrzebne. Chyba że chcesz sobie namiot zobaczyć, jak to wygląda. O. Dobra. Wyjmujemy opakowanie. Wygląda na nieco mniejszy niż w zeszłym roku. O, to jak zwykle z tych samych materiałów, bo to jest Made in China. O, że to się będzie znowu odrywało. Zaraz wam pokażę, jaka była wada mi tego w zeszłym roku, kupowanego przeze mnie.
No, mamy, to jest zapakowane w takie plastikowe, takie główienko, nie wiem jak to się nazywa nawet dokładnie. Tu raczej nie złapię. Wychodź, żebym się nie pociął, bo tamten nóż mnie załatwił tak ostro. Teraz wam pokażę, no i jest. To już to mi też nie będzie potrzebne. Jest nasz nóż. No jest stosunkowo lekki. Dziwnie pachnie. Jest leciutki. Nie wiem, w zeszłym roku był inny model, był cięższy. Ten jest taki trochę badziewnie się zachowuje. Blokada nie ma, jest płaska, jak widzicie. Jest płaska. Zaraz sobie porównamy. Zgoli? Nie zgoli. No to gówno. Trudno. Tu mamy blokadę taką, raczej z tyłu zaczep do paska można sobie przyczepić. On ogólnie jest taki, żeby, tak przypuszczam, żeby był odważony. Dlatego są te dziury i dlatego on jest taki lekki. Musi być jakiś poręczny. No, widzimy tutaj na ostrzu samym nie ma nic. Nie wiem jaka to jest stal wykonania dokładnie, ale na pewno nie jest jakaś dobra, bo za 15 zł czego by się spodziewać, co nie? No i blokada jak tu działa, pokazuję. Składa się nożyk fajny, jest mały kaberytów, mieści się w dłoni. No, rozkłada się. Nawet. Także jest spoko. Tu mamy na imbusy. Wszystkie śrubki pozakręcane. Był jeszcze kolor czarny takiej rękojeści, Boże, przepraszam. Ale ja wybrałem ten, bo tak mi się jakoś bardziej podobał. No, zobaczymy, czy on się chowa, czy się mieści. Wszystko fajnie. No, co jest? No, elegancko się mieści do pokrowca, wszystko fajnie. A teraz wam pokażę z zeszłego roku. To jest model z zeszłego roku, jest widać większy niż ten. To jest inny model noża, to jest od razu widać, że jest cięższy, ma i ostrze w kształcie... Boże, zaraz sprawdzę. Rekus chyba tak się czyta, tak mi się wydaje. No, już go trochę zajechałem, ten nóż, ale jak na nóż za 15 zł z Biedronki, go nie ostrzyłem jeszcze nigdy, to jest całkiem, całkiem dalej ostry. No i tutaj on ma tutaj zaczep, tutaj ma zbijak do szyb, ale to było w zeszłym roku też za tą samą cenę, ale jak widzimy, on ma tutaj Blokadę ma ząbkowaną taką, bo jak widzimy tutaj, on nie ma, tu jest płaskie, nie? I tu jest, no w ogóle można porównać sobie. Tu jest inna stal, znaczy może stal jest ta sama, ale tu jest w ogóle cold steel chyba, to się tak nazywa, że to jest czarne. Tutaj mamy normalny w tych kolorkach zwykłej stali niepomalowanej. No i ten jest o wiele cięższy, ale tutaj mamy tak śrubki na torksy, jakieś tam pierdoły, zaczepki, nie? No on jest taki wygodny w chwycie, jest taki cięższy, co nie? No a ten nożyk jest całkiem, całkiem spoko. Jak za 15 zł, mój drugi do kolekcji, nawet jest git. A co do tych pokrowców, ten rzep jest taki gówniany, już po tym roku się tak ledwo trzyma i tu mi się już zaczyna odpruwać to, no też rok katowania. Jak widzicie, widzicie tą ranę tutaj? No, to ten nóż mi to zrobił. No, byłem nieuważny. Musieli mi tu zszywać i były takie tam pierdoły. Także dobra. Nóż z Biedronki za 14,99 typu typ. <laughs> Tak, czyli po prostu nóż tam modele różne, no, z blokadą. No jest fajny, jest git jest, nie? No, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.